Yy, na trzy i pół cala dysk, nie? I zacząłem ten, przykręciłem ten dysk do tej przejściówki. No i mówię, skoczę na, do, po te śruby, które się mocuje ten dysk do obudowy, żeby go przymocować, nie? Wszedłem, przyniosłem i nie dało się tego przykręcić, nie? Mówię, no to ciul. Albo go wezmę, leży typ, albo go wezmę i albo go wezmę i podłączę, podcze-, położę go po prostu na tym H D D-ku.
Przed nami.
Widzę. Tylko jak zwykle żeś nie oznaczył.
Enemy coordinates have been sent to.
Nie umiesz oznaczać?
Oznaczyłem chyba.
Nie. Klika się kółka po. Z Krosem żeśmy wczoraj grali, to było zajebiście. Szkoda, że go nie ma, to byśmy w trójkę popykali. Górka wchodzi. Dobity.
Nie ma.
Moja dwunasta pod y, tym przejściem skalnym.
Nie ma.
The enemy has armed objective apples.
Naprawdę?
Co?
No podłożyli. No to mówię, kurna ciul, to zało-, założę ten, zamontuję ten dysk w dedykowanej, nie, miejscówce.
To ja Mhm.
Pod obudową, no to i tak zacząłem to rozkręcać, nie, i tak mówię, o. Będę musiał wszystkie ten. Będę musiał wszystkie kable poukładać jeszcze raz, nie? O! Ktoś tu w zarąbistym miejscu siedzi na górce. Kto to? A, to ty. No i dalej kolesie nie oznaczasz, nie? Strzelasz, ale nie oznaczasz.
O.
No za dziewięćdziesiąt osiem.
Spadłem.
Mógłby się wykrwawić. Ale też masz taki zielony znacznik przy drugiej linii od prawej strony?
Mhm.
Czekaj, to jest zbugowane. I stary, włożenie dysku, przykręcenie go trwało kurna dłużej, dłużej niż instalacja systemu.
The enemy has armed objective butter.
Bomba atıyorum, çabuk olun.
Nie ma za co.
Lewa strona na boksie. No nie, nie zrobimy tego, nie? Naprawdę, tyle ludzi jest wcelowanych w ten punkt, tą miejscówkę, gdzie ten koleś siedzi. I kurna, żaden
Being halted by our artillery barrage.
nie poszedł rozbrajać, nie?
Ja wszedłem na super. Czym jedziesz?
Czołgiem.
Weź, wyjdź na chwilę. Wyjdziesz?
Defend the new objectives.
No przecież powinieneś móc zrespić na czołgu. Bo mam wolne miejsce.
Dobra, jedź.
Nigdzie nie jadę, siedzę tu. Spamuję kuj i...
The enemy has armed objective Apples.
Górce.
Pozdro. Chuj, do czołgów to ja się nigdy nie nadawałem. W tej gierce. W trójce też czołgami nie jeździłem, bo mi nie wychodziło. Trzeba być pojebanym, żeby czołgiem grać zajebiście.
Dzięki.
Zresztą też chujowo grać.
Nie.
The enemy has armed objective Apples.
No kurwa, koleś jest przy tym budynku, naprawdę. Oni są przy tym B już. A jakim cudem my to...
Chcę czołg gość.
Jakim cudem my to przegrywamy, mając dwadzieścia sześć typa, dwadzieścia dwa, dziesięć, osiem. Pozdro. Ja mam cztery, sześć. Dwa punkty podbijają. Ekstra.
Co ty robisz?
Idę już na następne B S-y.
We have lost objective Apples.
Tych dwóch już nie odbiję.
Nie. Dobra.
We have lost objective Butter.
Nie mówiłem.
The enemies are being halted by our artillery barrage. Retreat.
Jest chujowa miejscówka do kampienia.
Defend the new objectives.
Hej, kapa, kapa, hej, kapa, kapa, hej.
Enemy coordinates have been sent to our artillery.
Dude. Dobry dzik przyjechał na koniu, nie? Solo jolo.
The enemy has armed objective Butter.
No na B już są, no kurwa ludzie, no. Co to za team znowu jakiś?
No dobra. Oni są wszędzie.
We have lost objective Butter.
Zaraz A też zostaniemy.
Jak oni są pod tobą, gościu, ty.
Dlatego mówię, że zaraz A też przegramy.
W ogóle nawet na punkcie nie siedzimy, nie?
Kurwa, skąd on strzela?
Czołg.
Aha, i skąd? Jak patrzyłem tam przed chwilą, to go nawet nie było, nie? Dobra, pozdro. To już jak coś kolesie mają po dwudziestym ósmym levelu, nie? To są jakieś pojeby. Mam nadzieję, że tylko teamy wymiesza po, na koniec tego meczu, bo... Sorry, ale... To nie był równy meczyk z tego co patrzę.
Którym się pisze?
We have defused objective apples.
Pod K. A, to pod J jak chcesz dla wszystkich. Jakiś koleś rozpierdolił typu... Te drzwi to by się przydało zamknąć. A, tutaj, tutaj nie ma już drzwi. X D. Co tu się odpierdala, ty? Niedobrze.
Co? Co ty mi powiesz?
Koleś biega.
Gdzie?
Na punkt. O, zabity. No chuj mu w dupę z tym czołgiem, no. Te czołgi oni muszą znerfić, bo to się nie da, nie? Albo zrobić tak, żebyśmy więcej damage'u zadawali z tych snajperek. Bo kurna, sześć damage'u to jest lekka przesada, no.
Mhm.
To byś musiał wypierdzielić w niego
No, wreszcie.
pięć, siedemnaście razy byś musiał go trafić za, pią- za sześć damage'a, nie? Trzeba iść siedemnaście razy za pięć damage'a, nie? Porąbane.
Idź na punkt.
Gdzie ty poszedłeś w ogóle?
Zrobiłem plecy.
A oni wchodzą na B S, nie?
Tu jest dobra miejsce. No jednak dwa na dziesięć. Kurna, nie widać punktów. Gdyby tam było wyżej, albo by się dało wejść na daszek tego budynku, to by była zarąbista miejscówka. O, da się wejść na daszek. To jednak dobra miejscówka. Się kutasisz tu, ci ktoś nie zauważy.
Znowu czołg przyjechał.
O, oznaczyć.
No to nasz, dobra, nieważne.
<laughs> Kiedy coś innego? Jak się skończy beta pewnie.
W ogóle nigdy.
Boom, headshot! Drugi. Dobra, ale teraz już wiedzą, gdzie ja jestem X D, to już mogę się smyć stąd. Ja pierniczę, jak mnie wkurza, że ludzie nie oznaczają, nie? Za to jest dwadzieścia pięć darmowych punktów, nie? Za oznaczenie, kurna, typa, który do was strzela. Bo do którego strzelacie. A to jest raptem jedno kliknięcie, które nikomu niczym nie przeszkadza, nie?
Przy, przy tym już jest na punkcie jest koleś.
Kurwa! Jak to jest, że jak klikasz te jebane F i jesteś koło typeczka, to on nie wchodzi ci animacja zabijania go, nie? To jest popierdolone. Broi ktoś?
We have defused objective apples.
Dobra, idę na miejscówkę swoją.
Wyobrażę sobie tutaj trzydziestu dwóch na trzydziestu dwóch, bo ja niezbyt. G G. <laughs> Bad game. Już napisał, nie? <laughs> No w scoreboardzie raczej nie będę, zwłaszcza że żeśmy weszli do gierki po chyba pierwszych trzech, czterech punktach. Trzech punktach. No to nie ma co liczyć. Ale sobie zobaczę, jak tam poszło.